Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek Sekretów Życia na temat ludzie magnetyczni, mit czy rzeczywistość. Czy człowiek może mieć zdolność przyciągania metalowych przedmiotów niczym magnes? Co sprawia, że niektórzy ludzie twierdzą, że potrafią przyklejać do siebie łyżki, monety, a nawet sztućce bez użycia kleju czy jakiegokolwiek wspomagania? Czy to prawdziwa, niewyjaśniona zdolność biologiczna, czy może jedynie efekt sprytnego oszustwa lub autosugestii? Dziś przyjrzymy się fenomenowi tak zwanych ludzi magnetycznych. Zastanowimy się, skąd bierze się to zjawisko, jakie są możliwe naukowe wyjaśnienia i czy faktycznie istnieją ludzie, którzy mogą generować własne pole magnetyczne. Fenomen ludzi magnetycznych pojawia się na całym świecie. W internecie można znaleźć filmy i zdjęcia osób, które przyklejają do swego ciała metalowe przedmioty. Niektórzy twierdzą, że są w stanie przyciągać nawet większe obiekty, takie jak garnki czy narzędzia. Jednym z najsłynniejszych przypadków jest historia Michaila Dragosława, znanego jako magnetyczny człowiek z Serbii, który zyskał rozgłos dzięki swoim rzekomym zdolnościom przyciągania metalowych przedmiotów do klatki piersiowej i pleców. Podobne umiejętności zgłaszano w różnych krajach, od Rosji przez Brazylię aż po Chiny. Ale czy rzeczywiście mamy do czynienia z tajemniczą siłą magnetyzmu biologicznego, czy raczej z efektem adhezji i napięcia powierzchniowego skóry? Naukowcy podjęli się analizy tego fenomenu i szybko doszli do kilku ciekawych wniosków. Po pierwsze, większość rzekomych ludzi magnesów nie przyciąga tylko metalu, ale również plastik, szkło, a nawet porcelanę. To już wskazuje, że nie mamy tu do czynienia z rzeczywistym polem magnetycznym, ponieważ prawdziwy magnes działa jedynie na przedmioty wykonane z żelaza, niklu lub kobaltu. W eksperymentach, które przeprowadzono na osobach zgłaszających te zdolności, zauważono, że kluczową rolę odgrywa skóra. Skóra ludzka, zwłaszcza jeśli jest lekko wilgotna lub natłuszczona, ma zdolność do tworzenia efektu przyczepności. Kiedy ktoś odpowiednio ułoży ciało i lekko pochyli się do tyłu, metalowe przedmioty rzeczywiście mogą się trzymać, nie z powodu magnetyzmu, ale zwykłej przyczepności.
Dodatkowo w eksperymentach poproszono uczestników, by posypali skórę pudrem, który redukuje naturalne oleje i pot. W większości przypadków zdolność magnetyczna natychmiast znikała, co sugeruje, że to nie siła magnetyczna, lecz zwykła fizyka powierzchniowa. Czy człowiek może generować pole magnetyczne? Oczywiście. Nasze ciała mają pewien związek z magnetyzmem. W końcu impulsy elektryczne w układzie nerwowym są niezbędne do działania mózgu i mięśni, a każdy przepływ prądu generuje pole magnetyczne. Współczesne technologie, takie jak magnetoencefalografia, potrafią mierzyć subtelne pola magnetyczne wytwarzane przez nasz mózg. Jednak te pola są tak słabe, że nie są w stanie wpłynąć na metalowe przedmioty w naszym otoczeniu. Dla porównania, pole magnetyczne generowane przez ludzki mózg jest miliardy razy słabsze niż to, które emituje zwykły magnes na lodówkę. Czy to oznacza, że w przyszłości możemy nauczyć się wzmacniać naszą zdolność do oddziaływania magnetycznego? Niektórzy badacze spekulują, że teoretycznie, jeśli ludzie mogliby kontrolować przepływ jonów w swoim organizmie w sposób świadomy, mogłoby to prowadzić do generowania silniejszych pól elektromagnetycznych. Ale obecnie jest to bardziej temat dla literatury science fiction niż rzeczywistości. Ludzie magnetyczni, mit czy rzeczywistość? Podsumowując, większość rzekomych przypadków ludzi magnesów można wyjaśnić naukowo. To nie tajemnicza zdolność, lecz efekt fizycznej przyczepności skóry do gładkich powierzchni. Jeśli dodamy do tego odpowiednią postawę ciała i trochę wprawy, możemy uzyskać wrażenie, że człowiek rzeczywiście przyciąga metal. Jednak mimo tego, że klasyczne zjawisko ludzi magnesów jest mitem, warto pamiętać, że nasze ciała rzeczywiście generują pole elektromagnetyczne, choć na bardzo niskim poziomie. Może w przyszłości nauka odkryje sposoby na jego wzmacnianie i kontrolowanie. A może są rzeczy, których jeszcze nie rozumiemy? Być może istnieją osoby, których organizmy funkcjonują w sposób nietypowy, generując subtelne pole magnetyczne w sposób, którego dzisiejsza nauka jeszcze nie potrafi zmierzyć. To temat, który warto obserwować, bo nauka wciąż ewoluuje, a rzeczy, które dziś wydają się niemożliwe, jutro mogą stać się naszą rzeczywistością.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli zainteresował temat, to bardzo proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV i oczywiście liczę na Państwa komentarze. Co o tym sądzicie? A ja już zapraszam na kolejny odcinek Sekretów Życia za 2 dni o godzinie 16. A dzisiaj jak zwykle o tej porze życzę Państwu wspaniałego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.